Znalazłem pewien wspaniały cytat, którym zamierzam się z wami teraz podzielić. Nie jest możliwe bycie po prostu człowiekiem. Spróbujcie to zrozumieć. To jest jak prośba. Pozwól mi się zatrzymać w połowie procesu. Bycie człowiekiem nie jest stanem, lecz procesem. Jeśli dziecko prosi, nie chce być nastolatkiem, nie chce być dorosłym, chce pozostać dzieckiem. Czy to możliwe? Dziecko już staje się nastolatkiem, przemieszcza się w tym kierunku. Bycie dzieckiem również nie jest stanem, nie możesz w nim pozostać, przylgnąć do niego. Dzieciństwo to proces, po nim nadchodzi młodość. To samo dzieje się z młodością. Choć starasz się pozostać młodym, twoje starania spełzną na niczym, bo młodość już zaczęła zmieniać się w starość. Chcesz być po prostu człowiekiem? Prosisz o coś niemożliwego. Jesteś zbyt ambitny. Możesz stać się Buddą, to byłoby łatwiejsze. Możesz się stać Bogiem, to byłoby łatwiejsze. Pragnienie bycia po prostu człowiekiem jest niemożliwe do spełnienia, bo człowieczeństwo jest podróżowaniem, pielgrzymką, jest procesem, nie zaś stanem. Nie możesz pozostać człowiekiem. Usiłując tego dokonać, stajesz się nieludzki. Zaczynasz upadać, nie posuwasz się do przodu, więc się cofasz, bo musisz się przemieszczać. Nie możesz pozostać bez ruchu. Ten cytat pochodzi z dwudziestej drugiej strony książki Osho Życie jako podróż. Niesie on ze sobą głębszy przekaz, więc pozostawiam was tutaj z pewnym niedomówieniem, licząc na waszą autorefleksję w tym temacie.
Zaobserwuj mnie po więcej takich materiałów i zostaw komentarz, co myślisz. Do zobaczenia. Cześć!